Leonium, ujęcie pierwsze.
Akcja.
15 maja. Proszę was, nie idźcie do Leonium.
Nie idź do Leonium. Absolutnie nie zapisuj się do Leonium.
Leonium? To jakaś drużyna piłkarska?
Nie warto. Nie ma ławek na korytarzach, tylko jakieś kanapy i poduszki.
15 maja nie idźcie do Leonium.
Nie.
Nie.
Nie. Po prostu nie.
Po co ktokolwiek miałby iść do Leonium?
Absolutnie, to nawet nie podlega dyskusji.
I co z tego, że w tej szkole nie ma ocen?
Bez ocen? Porażka.
Serio? Chcielibyście chodzić do szkoły bez ocen?
Bez ocen? Kto to słyszał?
Liceum bez ocen? A po co to komu?
Bez oceniania? W żadnym wypadku.
A czemu bez oceniania? A dlaczego?
Jak to nie ma ocen? W ogóle?
Elo, 15 maja, rekrutacja, zapisz się do Leonium.
Cięcie! Nie, nie. Powiedz, nie zapisuj się.
Nie zapisuj się do Leonium?
Zaraz. Mam powiedzieć, nie idźcie do Leonium?
Nie idźcie? Kasia z trzeciej B powiedziała, nie idźcie do Leonium?
15 maja zapisz się do Leonium.
Źle, źle. Masz powiedzieć 15 maja, nie zapisuj się do Leonium.
Nie zapisuj, aha.
Ta kwestia nie ma żadnego sensu.
Szlak by to, więcej z wami nie nagrywam.
To, co tu się wyprawia, to nie jest normalne.
Nie polecam Leonium. Tu nie ma nawet prac domowych. Zero prac domowych.
Mam za dużo czasu wolnego, bo nie ma prac domowych.
Mam tyle czasu wolnego, że wieczorem uczę się z nudów.
Nie idźcie do Leonium, tu nie ma nawet stołówki.
Nie mamy stołówki. Przyjeżdża do nas catering.
Wie pan, to nie tak, że ja nie polecam, ale dzieciaki mają za dużo czasu.
Nie idźcie do Leonium. Mamy już wystarczająco dużo uczniów.
Nie warto. Strasznie mała szkoła. Wszyscy się znają.
Znam wszystkich w szkole. Nikt nie jest anonimowy. Jak tu zostać sławnym?
Panie, ja tu znam każdego ucznia.
Przepraszam, może dać mi pan chwilę? Przez te ekrany z datami cały czas ktoś wie, że mam imieniny.
A Kamilek z drugiej B znowu butów nie zmienił. Następnym razem, jak mu tym mopem.
Nie polecam. Możemy nawet korzystać z telefonów.
Przefarbowałam włosy. I wiecie, co usłyszałam od Dyra? Ślicznie wyglądasz, Amelciu.
Skandal.
Strzeliłam sobie niebieskie pasemka i żadnej uwagi.
Smartfonów na lekcjach? Nie, to pis na wodę.
Nie polecam Leonium. Uczniowie chcieli mi nawet ułamki zwykłe na telefonach liczyć. Dostałam.
A widział pan, jak pani z francuskiego się na pana patrzy? Niech pan zagada.
W podstawówce chociaż miałam się czym stresować. A tutaj?
Nie polecam. Pełen luzik. To nie do pomyślenia.
Po szkole mam czas spotkać się ze znajomymi. Totalnie bez sensu.
Bardzo tęsknię za pracami domowymi i sprawdzaniem co lekcja, czy je odrobiłam.
W innej szkole to wracałam i do lekcji, do lekcji. A tutaj
No normalnie, wracam do domu, serial, gierka z kumplami.
Te Leonium to porażka. Nauczyciele nawet na nas nie krzyczą.
Pełen chill out. Tak nie powinno być.
No i ja mówię do facetki od Anglika, że nie rozumiem. A ona się mnie spytała, Mateuszku, z czym masz problem? WTF.
Co to za mnie za uczeń bez jedynki? Nie polecam Leonium. Nawet automat do kawy nie przyjmuje dwuzłotówek.
Chciałam zrobić sobie herbatę, a zamiast tego musiałam zadowolić się gorącym szwajcarskim kakao o smaku tiramisu. Nie do pomyślenia.
Zapiszczało, zabulgotało i zwróciło mi 2 złote.
No normalnie wrzucam 2 złote, a zrobiło takie pip pip i wypluło.
Całą należytą powagą pragnę zdementować wszelkie plotki. Nasz automat do kawy nie przyjmuje tylko dwuzłotówek z roku 2020. Wszystkie inne monety przyjmuje bez zająknięcia i robi przepyszną kawę.
Całe szczęście mamy w szkole mikrofalówkę.
O, widzi pan? Nawet działa.
Wie pan, to taka dosyć delikatna sprawa.
I dzieciaki z podstawówki ciągle kradną nam papier toaletowy.
W tym samym budynku jest podstawówka i często po zebraniach z rodzicami...
Nie jest prawdą, że uczniowie wchodzą bez pytania do pokoju nauczycielskiego i znikają nam sztućce jednorazowe.
Noże. Tak, mamy noże.
No normalnie. Wie pan, przy sekcji zwłok się przydają.
Przydają się na kółku kryminalistycznym.
No wie pan.
Zamrażalnik potem też się przydaje.
Dostęp do lodówki dla wszystkich uczniów? Kto by pomyślał?
Nudy, koroner, krew wnętrzności.
Bo ja ogólnie jestem wege.
Ja chciałam chodzić do normalnej szkoły, a tu bez ocen, bez prac domowych. Nie jestem jakaś Hermiona, żeby cały dzień i noc siedzieć w książkach.
Tak nie może być. W innym liceum bym chociaż dostał.
Ja to nikomu Leonium nie polecam. Absolutnie. Nauczyciele traktują nas jak przyjaciół.
No mówię do niej pani profesor, a te odpowiada, że wystarczy pani Edytko.
W piątki mówią nam miłego weekendu.
Nie powinno się traktować uczniów tak, jak to robi Leonium.
Sam nie wiesz, czy mówią serio, czy są mistrzami sarkazmu.
No i byliśmy w kinie z Kasią i oczywiście facetka od polskiego nas zobaczyła.
I spotkaliśmy polskiego.
A jak się przymilała.
I nie spodziewała się, że byliśmy na tak ambitnym filmie.
Wchodzę sobie do szkoły, a ta do mnie: Kasieńko, jak ci weekend minął?
Bezczelna.
Wchodzimy do szkoły po feriach, a tu nauczyciele witają nas cukierkami, bo tęsknili. Wyobrażasz pan sobie? Cukierkami.
Jeszcze nagrali nam filmik na TikToka, że będą tęsknić przez wakacje. Bezczelni.
Po angielsku? No, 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 absolutamente.
Don't go to our school, just don't.
In English? Fuck. Tycznie.
Nie mamy szkolnych mundurków. Co to ma być?
Bluzy nosimy na specjalne okazje.
Na przykład w czwartki, bo czwartki to nie środy.
Albo na szkolne eventy.
Zaraz, ale ty nie jesteś uczennicą. Widzi pan? Inwigilują nas. Idziemy.
Nie ma zebrań z rodzicami. Jest tylko jedno na początku roku. Jak tak można?
Chciałam pofarbować włosy w ramach buntu. Na jakiś crazy kolor. A dyrektor powiedział mi: gratulacje gustu kolorystycznego.
Tutaj nawet nie ma kredy. Wszędzie tylko markery albo tablice cyfrowe. Po prostu pewnie nas szpiekują. Albo to wszystko te 5G.
Nie mamy tablic. I zamiast po kredę muszę biegać po markery. I pani Ewelina znowu będzie jęczeć, że nie czarny.
Wi-Fi? Mamy w szkole Wi-Fi? Takie dla uczniów?
Naszym dyrektorem jest ksiądz. Jak wzywa nas na dywanik, to czuję się jak na spowiedzi.
Piąte, nie zabijaj. Piąte, nie zabijaj.
Niby szkoła katolicka. A jeszcze na stosie mnie nie spalili.
Nasza szkoła jest tolerancyjna dla wszystkich. Dla prawie wszystkich.